Terminie przekłada się na frekwencję na stadionach i oczywiście na atrakcyjność tych zawodów. Ja osobiście jestem naprawdę przeciwny wprowadzeniu tego punktu komisarza toru. Stały się tory no takie, jakie widzimy. Każda drużyna, miejscowa drużyna przygotowała sobie tor taki, jak pasują, jaki pasuje swoim zawodnikom. I to sprawiało, że na tym torze coś się działo.
I dzieje się i teraz. Hampel wygrał tutaj fantastycznie start. Na drugim i trzecim miejscu przyjezdni z Gorzowa w białym kasku Paweł Hlib. A teraz z problemami tam przy bandzie poruszał się Krzysztof Kasprzak. No nie ma tutaj najlepszego dnia, ale obronił się jeszcze przed atakami, wściekłymi, dodajmy, atakami Kamila Adamczewskiego. Jadą, no właśnie, nie jadą parą. Teraz na drugim miejscu jest Kasprzak, a spadł na trzecie i ma spore problemy. Paweł Hlib gimnastykuje się bardzo poważnie na tym swoim motocyklu, któremu brakuje mocy. Upadek Adamczewskiego. Czekamy na powtórki. Przerwany będzie ten wyścig. No i teraz kto tak naprawdę w większym stopniu przyczynił się do wywrotki Kamila Adamczewskiego? Zobaczymy to za chwilę na powtórkach. Nie chcemy tutaj żadnego zbyt wczesnego werdyktu Państwu sugerować. Leży obolały Kamil Adamczewski. No ta akcja, twarda akcja Pawła Hliba, który jechał tutaj już tak bardzo mocno obronnie, ale Paweł Hlib w żaden sposób tutaj nie spowodował. Wpadł tam po prostu w dziurę, nagle wyskoczyło tam na jakiejś wyrwie w górę tylne koło motocykla. Kamil Adamczewski będzie z powtórki tego wyścigu wykluczony, proszę Państwa. Jeszcze raz patrzmy, co się dzieje. Patrzmy na tylne koło motocykla Kamila. W górę poleciał i to wyrzuciło go w bardzo niebezpieczny sposób. Przejechał około